Co łączy Fryderyka Chopina i Wiedźmina? Obaj byli najlepszym polskim towarem eksportowym swoich czasów. <laughs> Nasz pianista i kompozytor może nie zabijał potworów, ale swoją grą działał na ludzi jak Geralt z Rivii na czarodziejki. Tak było, nie zmyślam. Żeby nie było za łatwo, to już przy dacie narodzin Fryderyka pojawia się problem. Metryka chrztu podaje datę 22 lutego 1810 roku, ale on sam obchodził urodziny 1 marca. Nie mamy zamiaru się przecież kłócić, dlatego niech i tak będzie. Każdy wie, że urodził się w Żelazowej Woli. A skąd obco brzmiące nazwisko? Jego ojciec, Nicolas Chopin, był Francuzem, który osiedlił się w Polsce. Tak się tutaj zadomowił, że brał nawet udział w insurekcji kościuszkowskiej. Swoją drogą, z tego Kościuszki to też był międzynarodowy gagatek. Film o nim znajdziecie na naszym kanale. Lubicie muzykę klasyczną, czy, jak kto woli, poważną? Podobno działa na rozwój dziecka stymulująco. Rodzice Fryderyka raczej o tym nie wiedzieli. Gdyby wiedzieli, to w zasadzie nic by to nie zmieniło. Ich dom i tak zawsze był pełen muzyki. Tata grał na flecie i skrzypcach, a mama preferowała śpiew i fortepian. Siłą rzeczy Fryderyk musiał prędzej czy później sięgnąć po jakiś instrument. Stało się to raczej szybko. Już w wieku 4 lat mama uczyła go gry na fortepianie. Szybko okazało się, że mały ma talent. Rodzice postanowili kuć żelazo póki gorące i załatwili mu prywatnego nauczyciela. Ten w zasadzie robił co mógł, ale szybko okazało się, że uczeń przerósł mistrza. Jako siedmiolatek Fryderyk miał już na koncie kilka skomponowanych polonezów. <laughs> Jeden ukazał się nawet drukiem, a jego pełną nazwę znajdziecie w opisie. Serio, przesłuchajcie. Nawet wchodzi w ucho. Jego rodzice pewnie pękali z dumy. Chopin stał się lokalną sensacją. Jego nauczyciel pewnie też, ale mogło pojawić się ukłucie zazdrości. W końcu dziecko grało lepiej niż on. Gazety pisały o genialnym dziecku. On sam zaczął grywać w domach arystokracji. Wyobraźcie sobie, że skomponowany przez ośmioletniego chłopca marsz wojskowy stał się ulubionym utworem wielkiego księcia Konstantego Romanowa, naczelnego wodza Armii Królestwa Polskiego. Czy mając jeszcze mleczne zęby, można osiągnąć więcej? Można jeszcze grać koncerty. I to z prawdziwego zdarzenia. Pierwszy odbył się w 1818 roku i przyciągnął spore tłumy. Trochę to wszystko było wyrachowane. Ówczesny show biznes wcale się tak nie różnił od współczesnego. Występ był częścią imprezy na rzecz Warszawskiego Towarzystwa Dobroczynności, a nic tak nie robi dobrej reklamy, jak występ sensacyjnie młodej gwiazdy. <laughs> Im niższy wiek, tym wyższe datki.
Jakby nie było, koncert tylko napędził karierę Fryderyka. Jeszcze w tym samym roku wystąpił przed matką rosyjskiego cara, a 7 lat później grał już dla samego cara, Aleksandra I. Zagrał wówczas na Eolo Melodiconie, instrumencie klawiszowym, na którym łatwiej jest chyba grać niż wymówić jego nazwę. Spróbujcie sami, ja powiedziałem raz i wystarczy. Nie wiemy, co zrobiło na władcy większe wrażenie. Gra Chopina czy nazwa instrumentu. <laughs> Finał był taki, że nasz bohater otrzymał pierścień z brylantem i propozycję pracy jako nadworny kompozytor. Fuchy nie przyjął, ale pierścień zatrzymał. <laughs> Przynajmniej na razie. Nasza wschodząca gwiazda była już wtedy nastolatkiem. Na szczęście woda sodowa nie uderzyła mu do głowy. Fryderyk kształcił się w liceum warszawskim. Tam okazało się, że wszystko inne wychodzi mu równie dobrze jak muzyka. Aktorstwo? Bezbłędnie potrafił naśladować kogo tylko chciał. Pisarstwo? Pisał do rodziców listy, które stały się literackim hitem. Malarstwo? Przyłapany na rysowaniu nauczyciela na lekcji dostał pochwałę. No dobra, może był niegrzeczny, nieznośny. Raz pomógł guwernerowi zapanować nad resztą wychowanków, a potem wszystkich uśpił kołyską. Łącznie z guwernerem. Po ukończeniu liceum został studentem Szkoły Głównej Muzyki. Szkoła inna, prymus ten sam. Skomponował wówczas kilka dzieł inspirowanych muzyką ludową, na przykład Rondo C-moll, op. 1 i Rondo a la Krakowiak F-dur, op. 14. Tak wiemy, bardzo chwytliwe nazwy. A jak życie studenckie? Żadnych miłostek i imprez? Cierpliwości. Na razie odbył podróż do Berlina. Dojrzewanie zrobiło swoje i nawet taki geniusz jak Chopin zaczął odczuwać motyle w brzuchu. Naszemu bohaterowi zawróciła w głowie Konstancja Gładowska, śpiewaczka, która stała się jego natchnieniem. Trudno tu jednak mówić o jakimś stałym związku. Zaraz po studiach Fryderyk pojechał z kumplami do Wiednia. Ale spokojnie, nie opijał tam zakończenia nauki, tylko koncertował w najlepsze. Jak się domyślacie, publiczność była zachwycona innowacyjną grą Polaka. Wielki świat wyzywał Chopina i w 1830 roku nasz bohater opuścił Polskę. Jak się później okazało, na zawsze. Odbyła się impreza pożegnalna, na której jego ukochana zaśpiewała, a on wręczył jej pierścionek. Nie, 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 nie zaręczynowy, tylko taki na pamiątkę. I całe szczęście, bo związek na odległość nie okazał się dobrym pomysłem. Po roku przestali do siebie pisywać. Gdzie wyjechała nasza wschodząca gwiazda? Do Hollywood XIX wieku, czyli do Paryża. Jego pierwotnym celem były jednak Włochy. Sytuacja jednak się skomplikowała i plany trzeba było zmienić.
Władze rosyjskie nie zamierzały ułatwić mu wyjazdu do Francji. Z pomocą przyszli sami Francuzi, którzy wydali Chopinowi pozwolenie na tranzyt przez Paryż do Londynu. Oczywiście tranzyt przez Paryż zajął mu 18 lat. Polak, to znaczy Francuz potrafi. Zrodzony w polskiej krainie, niech twój talent wszędzie słynie. Takimi słowami miał pożegnać Chopina jego nauczyciel. Nie wiemy, co odpowiedział mu Fryderyk, ale pewnie coś w stylu potrzymaj mi fortepian. W Paryżu mógł poczuć się bardziej polsko niż w Warszawie. Po klęsce powstania listopadowego do Francji przyjechało wielu czołowych artystów, m.in. Słowacki, Mickiewicz czy Norwid. Jak na człowieka romantyzmu przystało, Fryderyk oczywiście angażował się w działalność polskiej emigracji, jak tylko potrafił, czyli głównie muzycznie i finansowo. Czy przeszkodziło mu to w karierze? A skąd? Koncert e-moll i wariacje B-dur starczyły, by zdobyć serca paryskiego środowiska muzycznego. Szybko zaprzyjaźnił się z najważniejszymi muzykami swojego pokolenia, a o prawa do druku jego utworów biły się najważniejsze francuskie wydawnictwa. Chopin był na topie. Jego kariera przypominała życie gwiazdy pop. Jego utwory były po prostu modne. Dzisiaj leciałyby w kółko w radiu, telewizji i na platformach streamingowych, dopóki wszystkim nie zrobiłoby się niedobrze. Wtedy grano jego muzykę po prostu w każdym modnym salonie. Dobrze, że nikt nie chodził wtedy po ulicach z JBL-em pod pachą. Światowej sławy wirtuoz musi mieszkać w najlepszej paryskiej dzielnicy. Jak pomyślał, tak zrobił. Okazało się jednak, że nie zarabia aż tak dobrze. By jakoś się utrzymać, zaczął dawać lekcje gry na fortepianie. Chętnych nie brakowało, a i pieniądze zaczęły się zgadzać. W pewnym momencie Fryderyk postanowił nieco zwolnić tempo. Zamiast na koncertowaniu, skupił się na komponowaniu. Tym samym w jego życiu pojawiło się miejsce na miłość. Zaręczył się z młodą Marią Wodzińską, ale rodzina dziewczyny nie zamierzała im kibicować. Tak się złożyło, że jego jedynym sprzymierzeńcem była teściowa. A to chyba rzadkość. Zobaczcie nasz film o Herodzie Wielkim, a dowiecie się, jak można trafić. Rodzina Marii nie dała się przekonać. Uznali, że ona jest za młoda, a on zbyt chorowity. Rzeczywiście, w tym czasie zapadł na przewlekłą chorobę, najpewniej gruźlicę. Jedna miłość się skończyła, ale zaczęła się nowa. Fryderyk zaczął spotykać się ze starszą od siebie francuską pisarką, znaną pod pseudonimem George Sand. Był to burzliwy, żeby nie powiedzieć toksyczny związek. W końcu chyba mało który facet chce usłyszeć od partnerki, że ona czuje się jak jego druga matka.
Żeby nie było za nudno, to para musiała udać się na spontaniczny urlop na Majorkę. No może bardziej przymusowy niż spontaniczny, bo uciekali przed zazdrosnym kochankiem Sand. Pobyt był mało udany. Chopin skomponował tam nowe utwory, które George zjechała od góry do dołu. Pogoda nie rozpieszczała, więc opalania też nici. W dodatku stan zdrowia naszego bohatera zaczął się pogarszać. Po powrocie z wakacji zamieszkali razem w jej rezydencji. Wreszcie było trochę spokoju i sielanki. Oczywiście zaraz wszystko trafił szlag. Kiedy George napisała książkę, w której ośmieszyła partnera, Fryderyk poparł jej córkę w kłótni i wszystko się rozleciało. Trochę szkoda, bo w trakcie tego romansu Chopin tworzył największe dzieła. Z drugiej strony jednym z nich był marsz żałobny, więc może i dobrze się stało. W 1848 roku Francuzi zrobili to, co ostatnio wychodziło im najlepiej. Rozpętali rewolucję. Nie ma tego złego. Całe to zamieszanie zadziałało odżywczo na przygnębionego i schorowanego Fryderyka. Od czasu rozstania nie skomponował już nic znaczącego. Wyjechał w podróż po Wielkiej Brytanii. W Londynie zagrał nawet koncert. Za tą nieoczekiwaną wyprawą stała kobieta, Jane Stirling. Była jego uczennicą i zakochaną po uszy fanką. Zaproponowała mu nawet małżeństwo, ale lekko mówiąc, nie był zainteresowany. Po powrocie do Francji stan zdrowia Fryderyka zaczął się pogarszać. Nieszczęścia chodzą parami. Jedyny lekarz, który potrafił polepszyć jego samopoczucie, zmarł. Za namową przyjaciół Chopin zamieszkał poza Paryżem. Podobno miejskie powietrze i epidemia cholery nie sprzyja leczeniu. Wyprowadzka niestety nie pomogła. W nocy 17 października 1849 roku Fryderyk zmarł. Miał zaledwie 39 lat. Jego ciało spoczęło na słynnym cmentarzu Père Lachaise w Paryżu. Ale czy całe? Nie do końca. Przed śmiercią Chopin zażyczył sobie, żeby jego serce trafiło do Warszawy. Serce rzeczywiście wyjęto i umieszczono w słoju z koniakiem. No co, w końcu to Francja. O byle jaki spirytus nie ma mowy. Do Warszawy zabrała je na pół legalu siostra zmarłego. Przez lata narząd zmieniał swoje lokum. Najpierw mieszkanie siostry, a potem Bazylika Świętego Krzyża, kościół parafialny rodziny Chopinów. W czasie Powstania Warszawskiego serce trafiło w ręce Niemców, którzy potem przekazali je z powrotem Polakom w ramach odbudowy dobrego PR-u. Cenny ładunek trafił do Milanówka, a na koniec znowu do kościoła parafialnego Chopinów. To nie koniec. W 2014 roku zespół naukowców postanowił zbadać serce, by dowiedzieć się, co spowodowało śmierć jego właściciela. Przyczyną okazało się być zapalenie osierdzia, powikłanie gruźlicy.
Niektórzy biorą jednak pod uwagę, że Fryderyk mógł chorować na chorobę genetyczną, mukowiscydozę. Fakt jest taki, że Fryderyk Chopin zmarł przedwcześnie, ale jego wpływ na muzykę pozostaje nieoceniony. Co 5 lat przypomina nam o tym międzynarodowy konkurs pianistyczny imienia Fryderyka Chopina, szerzej znany jako konkurs chopinowski. Jeden z najstarszych i najbardziej prestiżowych konkursów muzycznych na świecie, w całości poświęcony tylko i wyłącznie twórczości Fryderyka Chopina. Nie zapomnijcie posłuchać jakichś kawałków Chopina, zasubskrybować nasz kanał i zapoznać się z resztą naszych filmów. Tak było, nie zmyślam.